Ksiądz Małgorzata Gaś.
Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W psalmie sto trzydziestym ósmym, w wersecie ósmym czytamy: Pan dokona tego dla mnie. A w liście do Hebrajczyków w piątym rozdziale, w wersecie dziewiątym czytamy: Chrystus, osiągnąwszy pełnię doskonałości, stał się dla wszystkich, którzy mu są posłuszni, sprawcą zbawienia wiecznego. Dzisiejszy werset starotestamentowy wyjęty jest z krótkiego psalmu króla Dawida. I od razu możemy zapytać, co Dawid ma na myśli, gdy stwierdza: Pan dokona tego dla mnie. Zwróćmy uwagę na czas przyszły. To dopiero się stanie. Ale Dawid jest pewien, że na swoim Bogu się nie zawiedzie. W tym dziękczynnym psalmie między innymi możemy przeczytać: Zaiste wzniosły jest Pan, a jednak spogląda na uniżonego, a dumnego z daleka poznaje. Choćbym się znalazł w niedoli, Ty mnie zachowasz przy życiu. Przeciwko złości nieprzyjaciół moich wyciągniesz rękę, a prawica Twoja wybawi mnie. Pan dokona tego dla mnie. Panie, łaska Twoja trwa na wieki. Nie zaniechaj dzieła rąk Twoich. Tak może modlić się człowiek, który już wiele doświadczył w swoim życiu duchowym, który jest przekonany o Bożej wszechmocy, wierności i łasce. Pan dokona tego dla mnie, wyznaje król Dawid, gdy jego życie jest zagrożone z powodu złości nieprzyjaciół. Pan dokona tego dla mnie, mówi człowiek wierzący, gdy z wiarą zanosi swoje błagalne prośby w modlitwie do Boga. My, chrześcijanie, możemy używać czasu przeszłego, gdy myślimy o dziele zbawienia, którego dokonał Syn Boży. Bo On już umarł, już zmartwychwstał i został wywyższony, bo wrócił do Ojca w niebie, skąd przyjdzie po raz drugi na ziemię, by zabrać nas do swego królestwa. Możemy wyznawać: Pan już dokonał tego dla nas.
W liście do Hebrajczyków w piątym rozdziale czytamy o niezwykłym poświęceniu Syna Bożego, któremu nadano godność arcykapłana, który za dni swego życia w ciele zanosił z wielkim wołaniem i ze łzami modlitwy i błagania do tego, który go mógł wybawić od śmierci. I dla bogobojności został wysłuchany. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, a osiągnąwszy pełnię doskonałości, stał się dla wszystkich, którzy mu są posłuszni, sprawcą zbawienia wiecznego. Syn Boży, przychodząc na świat w ludzkim ciele, doskonale rozumiał, że jego droga na ziemi jest drogą całkowitego posłuszeństwa. Mówił: nie mogę sam z siebie nic uczynić. Staram się pełnić nie moją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Jak czytamy w piątym rozdziale Ewangelii Jana. A zachowując całkowite posłuszeństwo, także w cierpieniu, osiągnął pełnię doskonałości i mógł powiedzieć swoim uczniom, swoim naśladowcom: uczcie się posłuszeństwa Bogu ode mnie. Tak jak z synostwem Bożym nierozdzielnie, nierozdzielnie wiąże się posłuszeństwo woli Ojca, tak z prawdziwym dziecięctwem Bożym wiąże się posłuszeństwo woli Chrystusa. Jezus nie mógłby uzyskać dla nas zbawienia, gdyby posłusznie nie zgodził się na cierpienie i na śmierć. Dzięki swemu posłuszeństwu osiągnął pełnię doskonałości, to znaczy zmartwychwstał i wstąpił do nieba i stał się sprawcą zbawienia wiecznego. To już się dokonało. Dla nas, grzeszników, Jezus jest wielkim darem. Od Niego otrzymujemy moc, której potrzebujemy, aby wytrwać na drodze, którą On nam wskazuje, także w czasie trudnych doświadczeń, a może przede wszystkim wtedy, gdy cierpimy, bo to jest najtrudniejsze. Droga do Boga i Jego Królestwa to droga, którą szedł Jezus. Droga wyrzeczenia się władzy i chwały w tym świecie, droga poniżenia i służby. Chcąc mieć udział w chwale naszego Pana, trzeba wpierw uczestniczyć w Jego uniżeniu i służbie.
Autor listu do Hebrajczyków napisał: stał się dla nas wszystkich, którzy są Mu posłuszni, a więc dla tych, którzy zadają sobie trud, by posłusznie wypełniać w swoim ziemskim życiu Bożą wolę. Dla nas wszystkich Jezus Chrystus stał się sprawcą zbawienia wiecznego. Jeżeli w Nim rozpoznajemy swojego Zbawiciela, to pragniemy Jego miłość odwzajemnić. Pragniemy bez przymusu, ale z potrzeby serca iść drogą przez Niego wyznaczoną.